Czy kobieta jest człowiekiem, skoro Polak to człowiek, a Polka to taniec, Fin to człowiek, a Finka to taki nóż, Ziemianin to człowiek, zaś ziemianka to taka chatka, Węgier to człowiek, a Węgierka to śliwka, Graham to człowiek, konkretnie pisarz, a Grahamka zwykła bułka, Anglik to człowiek, a Angielka to taka długa bułka, Kanadyjczyk to człowiek, a Kanadyjka rodzaj kajaka, Estończyk to człowiek, a Estonka taki internetowy pasożyt jedzący kartofle, Szwed to człowiek, a Szwedka zwykła kurtka, Hiszpan to człowiek, a Hiszpanka taka grypa, Amerykanin to człowiek, a Amerykanka mebel, Napoleon to człowiek, zaś Napoleonka to ciastko z kremem, cesarz to człowiek, a cesarka zabieg chirurgiczny, markiz to człowiek, a markiza zadaszenie balkonu lub tarasu, mandaryn to też człowiek, a mandarynka owoc cytrusowy, kataryniarz to człowiek, a katarynka instrument muzyczny, kominiarz to człowiek, a kominiarka czapka z otworem na oczy, złodziej to też człowiek, a złodziejka rozgałęziacz do prądu, stolarz to człowiek, a stolarka rodzaj wyrobów z drewna, szofer to także człowiek, a szoferka przednia buda ciężarówki, dżokej to człowiek, a dżokejka czapka z daszkiem, marynarz to człowiek, a marynarka część garderoby, literat to także człowiek, literatka niewielka szklaneczka na wódeczkę, normalnie tragedia. Wychodzi na to, że kobieta nie jest człowiekiem.